Hello!
Strony Oliwier i dzisiaj będziemy grać w Roblox Dead Rails. No i bez żadnego przedłużania zapraszam was do oglądania, ale tylko przypomnę, żebyście zostawiliście łapkę w górę and, i, i subskrypcję, bo bardzo mi to pomoże, a dla was to jest tylko dwie sekundy. Dobra, jesteśmy już. Ja już trochę grałem w Dead Rails i trochę już wiem, co robić. Trzeba tutaj te złoto tutaj, zabrać te pieniądze i można coś kupić. Ja ogólnie jak gram z kolegą lub z kimś, to ja kupuję pistolet, ale gdy gram sam, to kupuję węgiel. No tylko kupuję trzy węgla i jeden bandaż. A i taka, i taki tip, warto zabrać te gazety, bo to są też dodatkowe paliwo. Dlatego szybko pójdziemy sobie do doktora i kupimy sobie bandaż, żeby w razie czego się uleczył byłem. Hopa i bandaż. No kurde, pomyliły mi się guziki F, A z, z, z E. Dobra. Użyj węgla do zatankowania pociągu. Hopa, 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 hopa i hopa. Mamy pra prawie pełen bak, dlatego lecimy. Dobra. Myjemy się. Jest, jest jakiś zombie? Jest zombie. Jest taki tip, można zombiaki zabić przez e, ścianę. Już je zabiłem? Nie. Jeszcze tutaj. Ała! Uderzyłeś mnie. No dawaj, dednij. Ty też dednij. O, nie, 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 łopata, łopata. Dednij, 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 dednij. Dednij, jest. Dobra. Uwazą, siodło, zombiaki, całkiem dużo ich było. O, jeden węgiel i lina. Dobra. Jest git. Jest i całkiem git lód. Jest git lód. Dobra. Linę oczywiście spalimy. Węgiel też spalimy. Zombiaka spalamy.
Czekajcie. Wszystko wypakuję. Siodło sobie tutaj dam. Wazon też, bo wazon jest coś warty. E, I jeszcze coś mam. A, kolejnego zombie. Dlatego sobie zombie spakuję, bo mamy pełen, pełne paliwko i możemy jechać. O, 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 obóz. W obozie jeszcze nigdy nie byłem. A mam nadzieję, że obóz nie jest jakiś trudny mega. Nie ma, nie ma żadnych zombiaków, czy ja ślepy jestem? Nie ma... Ej, nie ma zombie jeszcze. To, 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 to... O, obraz! Złoty obraz! Uuu! Amunicja, bandaż. Uuu. <gasps> Karabin! O matko, tutaj jest wszystko. O matko, tutaj jest wszystko. Wieżyczka nawet. O matko jedyno. Jestem bogaty. Dynamitu nie biorę, bo dynamit nie. Tylko wysadza, co ja będę wysadzać. Wiem, że się da bank wysadzić, ale da się też przez kod, a kod trzeba zabić zombiaka. Ale co? Ej, pierwszy raz w tej grze mam karabin. Wow. Mogę sobie go dać na pierwsze? Dobra, mogę. A to sobie dam na to. O nie, krwawa noc. Albo nie wiem jaka noc, ale... Ja, ja mam taką zasadę, że jak jest noc, to ja nie wysiadam, bo po prostu wtedy jest dużo zombiaków, a zombiaki równa się śmierć, a śmierć równa się o, e, zaczęcie od nowa. A ja... Dobra, zatrzymujemy się tutaj, by sprzedać nasze trupy i inne. Dobra. Idziemy na trading post. Post. Tra- trading post. Dobra. Dobra, już jestem. Przepraszam za przerwę. F. Uuu, jak dużo! Aha, zom, zom, zombiego się nie da sprzedać. Dobra, ale całkiem dużo pieniędzy. Juuu! I mamy wieżyczkę. Jej! A, ale jestem bogaty. Jej. Dobra. To dajemy sobie na da... Nie. Dajemy to tutaj. Bo, bo to nie jest automatyczne, tak? O nie, bo ja amunicji nie mam do tego.
Worek, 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 worek. Dobra, mam całkiem dużo pieniędzy, dlatego idę sobie do zbrojnika i kupię amunicję do działka. Albo, s-, u, albo nie, stąd ukradnę. Dobra, już tutaj jesteśmy, dlatego bierzemy... Eee, nie mogę! A myślałem, że mogę zabrać am-, amunicję stąd, ale kurde, nie mogę. Dobra, to idziemy tutaj. Dobra, jesteśmy i amunicja do tego. dwadzieścia pięć as? Ale dobra, żeby strzelać, trzeba mieć amunicję. Trochę mnie zabolał. Mam tylko piętnaście dolków. Postawiam sobie to tutaj. Jest i mam stówę, dobra. Dobra. I teraz sobie to wszystko dam tutaj. Nie, F. I wszystko tutaj jest i możemy jechać. Dlatego widzimy się, jak coś znajdę. O, dobra, znalazłem coś. Dlatego... Kurde, kurde. Pie... No kurde, nie. Uuu, dobra. Ten karabin jest na daleko. Dobrze wiedzieć. Jak dobrze wiem, nim, nim on jest, e, on zadaje e, sto H P w głowę. Dlatego sprawdzamy. No kurde. Dobra, przeładujemy. I hopa. On jest beznadziejny. Ej, nie, on zadaje sto H P, tylko ja...
Zadzwoniłaś.
On ma tylko sześć ammo.
Eryk, ja mam kurwa
Dobra. Trochę się tym uparłem. Po co mi dynamit? Halo. Uuu, co to, co to tutaj za wazon ukryty? I jest ze mną. Dobra, mam osiem na dziesięć rzeczy, nie jest źle. Dlatego, dobra. Wazon sobie tutaj przyczepimy. Zombie sobie spalimy. Linę sobie spalimy. Zombiego sobie spalimy. Aha, i reszta to zombie. Dobra, jedziemy! O nie. Główka? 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 Nie? Główka? Główka? Nie, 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 nie mam mamo, nie mam mamo. Główka? Uuu, jestem najlepszy.
Zaraz się poubieram.
Ile koni mam? Ej, ja nie chcę na konia, ja chcę tylko złodzieja. Laga miałem. O, a poza tym tutaj jest jakiś domek, nie zauważyłem go. Dobra, to idziemy do tamtego domu. Dobra, i pierwsza główeczka. Zapraszam po kolei. Druga główeczka. Trzecia... No kurde, przez szybę się nie da. Gu... Nie główeczka. <gasps> O, o! Przoduj, przoduj, przoduj. Jest. Ale się przestraszyłem. Grałem. O kurde. Bierz to. Idziemy, idziemy, idziemy. Karabin w rękę. Zabierz to. Przyda się. Ej, słuchajcie widzowie, ja, ja trochę już e, jeżdżę, paliwo mi się powoli kończy i dojechałem na kolejnego safe zone'a i nic po drodze nie było. Rozumiecie to? Ale dobra, sprzedajmy to, co już daliśmy.
Łe, kurde, Oliwier! Oliwier!
Idzie...
A.
Widzowie, jak, jak wszystko sprzedałem, to mam aż sto sześćdziesiąt pięć dola- doralków i możemy w sumie coś kupić. Amunicji mam całkiem dużo do wszystkiego. Do karabinu mam to. Mus- do muszkiety mam tyle, ale nie wiem jakie jest ammo do muszkiety. Mogę sobie dać jeszcze, mogę sobie kupić jeszcze kilka bandaży. O matko, nos się robi.
Właśnie.
Ehm, sto dolarów na koncie, ale jedziemy i przekraczamy e, e, ten próg dwudziestu kilometrów. Mam jakiś ząb. Dobra, słuchajcie. E, tutaj jest baza. Jeszcze kowboje mnie atakowali na tego. E, albo wiem. Siema. Nie chcę na konia. Worek. Idziemy do bazy. Słyszałem, że tam jest trudno, ale damy sobie radę. Biorę konia ich i lecimy. Ry... <laughs> Można powiedzieć, że rycerz na białym koniu. Dobra. Gdzie jesteście? <gasps> Ej, on ma pistolet. Jeden, drugi, trzeci. Nie no, ale ja mam aima, no.
Nie! Jest! Bandaż, bandaż, bandaż. Nie muszkietera. Nie. Nie, nie. Pomocy. Jest. Zostaw. Jest. I G G.